<clears throat> No siema, siema, dużo subskrypcji, dużo łapek w górę, dużo wyświetleń. Ogólnie jest taka jakby film bajka Straszny dom. I ogólnie może to znacie, a jak nie znacie, to jak macie Netflixa, to wpiszcie sobie po prostu Straszny dom. Straszny dom. I zobaczycie, to jest polska film bajka. Już widać ścieżkę i antenę, to po angielsku uwaga. I uwaga, tak to wygląda. Tak mi się udało zbudować. I ogólnie nie zbudowałem, że już jest potworem, tylko tak normalnie, że zwykły dom. I tak wygląda. Ja sobie dzień zrobię. Dobra. Znaczy, czekajcie, bo ja zrobię, że robi się dzień. Day day. Okej. I możemy już sobie wejść ogólnie do domu. I jesteśmy po prostu w domu. I idziemy. I mamy tu okno. Ale mi się też to bardzo podoba, jak mi wyszło. Oj, powiedzmy. Czekajcie. Za chwilę zrobię historię. Nie no, fajnie sobie tak pochodzić tutaj nad wodą. Tam jeszcze dżungla, gigantyczne drzewo. Ojejku, jak wielko. Popływam sobie, troszkę się przejdę. Mm. A co to? Za dom? Halo? Kogo to dom? Kogo to dom? Halo? Ja tak pomału. Ja chyba wiem tego Nebbercrackera od strasznego domu. O nie, dobra. Ja zadzwonię. Mm, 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 mm. Dobra, widzowie, właśnie pokazałem wam lekką, taką fajną, malutką historyjkę o tym domu i dowiedzieliście się nowej rzeczy. Pan od tego domu, właściciel tego domu nazywa się Nebbercracker. Ale ja już się z wami że będę żegnał. Pa! Pa!